W tym filmie pokażę Wam, jak możecie uzyskać pliki integracyjne. Aby zintegrować się z naszą hurtownią, klikamy Twoje konto. Zjeżdżamy powoli na dół, aż zobaczymy Gimerator, generator plików integracyjnych. Mamy tutaj u dołu kilka przydatnych linków. Linki te głównie dotyczą całego procesu integracji, jak i plików, które są generowane. Mamy też tutaj mail kontaktowy
oraz przycisk, dzięki któremu przechodzimy do naszego Gimeratora. Mamy tutaj kilka już gotowych szablonów do takich sklepów jak PrestaShop, Redcart, SkyShop. Mamy też gotowe pliki pod Baselinkera.
Mamy tutaj szablony z samym asortymentem bądź też z mapą kategorii. W zależności kto co potrzebuje. Mamy też opcję edycji tych szablonów za pomocą szczegóły i edycja.
Odpala nam się wtedy taki panel.
I mamy tutaj informacje podstawowe. Możemy tutaj zmienić nazwę szablonu, opis jakiś możemy sobie ustawić, jaki tylko chcemy. Możemy zmienić wersję językową danych z polskiego na angielski albo z angielskiego na polski. Mamy też do wyboru różne waluty oraz format pliku końcowego, który wygeneruje nam się pod koniec. Może to być CSV albo XML. Zjeżdżając na dół mamy źródło danych i tutaj możemy wybrać, czy chcemy zaimportować całą ofertę z naszej hurtowni. Jeżeli chcemy, żeby były to tylko aktywne produkty, zaznaczamy tutaj te dwa checkboxy: pomijaj produkty wyłączone nieaktywne i pomijaj produkty wycofane z oferty. Niżej mamy typ danych do eksportu. Tutaj wybieramy sobie dane, które potrzebujemy, które chcemy mieć zaimportowane. I tutaj mamy na przykład nazwę kategorii i na przykład chcemy ją też mieć zaimportowaną, więc klikamy tutaj checkbox taki po prawej stronie, użyj tego pola i wtedy ta kolumna staje się niebieska. Ma taką właśnie obramóweczkę niebieską i wtedy właśnie te dane będą zaimportowane. Jeżeli czegoś nie potrzebujemy, na przykład jak kolumna niestandardowa, możemy to odhaczyć. Wtedy dane się nie zaimportują do nas i zaimportują nam się wszystkie te zaznaczone na niebiesko dane. Możemy też te kolumny uszeregować sobie według upodobań. Możemy to właśnie poprzestawiać i wtedy będzie to wyświetlało się w takiej kolejności, jakiej ustawiliśmy sobie tutaj. Gdy już mamy wszystko, możemy zapisać obecny szablon, który edytujemy, bądź też stworzyć nowy. I tutaj właśnie wybrać wszystko, tak samo nazwę, opis, wszystko według naszych upodobań i tego, co potrzebujemy.
Dodatkowo możemy pobierać same zdjęcia produktów, możemy pobrać same kategorie, bądź też same produkty. Natomiast gdy już mamy gotowy szablon, bądź wybraliśmy sobie któryś z tych tutaj przygotowanych przez nas, możemy najpierw pobrać mapę kategorii. Robimy to za pomocą skopiowania tego linku.
Wklejamy link do przeglądarki.
Po chwili powinno nam się właśnie pojawić takie kółeczko tutaj obok przeglądarki. Będzie tu właśnie pobierał się plik. Może to trochę zająć. I po zaimportowaniu takiego pliku mamy tutaj właśnie gotowy pliczek CSV. I możemy teraz wrócić tutaj i pobrać sobie sam asortyment. Robimy to w ten sam sposób, wklejamy linka tutaj i po chwili pobiera nam się drugi plik. I w zasadzie już mamy wszystko.